Kopyto zrobione, materiał przygotowany, ale takiego grubego nie wygnę. Trzeba go trochę ścienić. Ja przestrugałem sobie szerszą płaszczyznę, przestrugałem sobie na kąt prosty. Teraz na pile zrobię z tego listki około pięć sześć milimetrów i przepuszczę przez grubościówkę na cztery milimetry, bo tyle, stety albo niestety, ma minimalną grubość obrabianego materiału. I tak sobie wymyśliłem, że będzie to zlepek klejone z trzech, czterech elementów, tych po cztery milimetry. Jeżeli się okaże, że jednak te cztery milimetry jest trochę za grube i ciężko to będzie poddać wygięciu, no to niestety będę musiał coś pokombinować z grubościówką, żeby to trochę ścienić. No i niestety cztery milimetry, te minimalne, które maszyna może zebrać, do których maszyna może zebrać, jest dla mnie jednak trochę za dużo. Potrzebuję tak z trzy milimetry, żeby było, czyli milimetr muszę gdzieś ukraść. Zaraz zobaczycie, jak sobie z tym spróbuję poradzić.